Cześć, witam na kanale FormatC w kolejnym odcinku kursu Worda. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak działa narzędzie korespondencja seryjna i opowiem Wam pokrótce, do czego służy. Pokażę Wam na jej przykładzie, jak przygotować gotowe koperty adresowe. Czym jest korespondencja seryjna? To takie podstawowe narzędzie, które bardzo ułatwia nam tworzenie dokumentów o spójnej treści, które są kierowane do kilku osób. Wyobraźcie sobie, że macie firmę i wysyłacie list do wszystkich swoich pracowników. Chcecie, żeby czuli się, że zwracacie się bezpośrednio do nich, a nie wysyłacie im stały szablon do wszystkich. Dlatego wypadałoby zwrócić się w takiej wiadomości do pracownika po imieniu. Musielibyście napisać taki list i potem, drukując każdy egzemplarz, ręcznie zmieniać imię w treści wiadomości. Przy dwóch pracownikach to nie jest kłopot, ale jak ktoś zatrudnia więcej osób, to już robi się to bardzo czasochłonne. Tutaj z pomocą przychodzi nam korespondencja seryjna. Wystarczy, że stworzycie sobie bazę pracowników, napiszecie list i zamiast imienia wprowadzicie specjalny parametr, który powie programowi, że ma wstawić w jego miejsce imię pracownika. Drukując, program przygotuje tyle wariantów listu, ilu jest pracowników i zrobi to zupełnie automatycznie. Wyobraźcie sobie listy, które zawierają więcej takich zmiennych, na przykład takie jak dostajemy z banków. Tam mamy pełne dane klienta, jego dane bankowe, więc budowanie czegoś takiego zupełnie ręcznie jest bardzo czasochłonne. Pokażę Wam działanie tego mechanizmu na przykładzie tworzenia gotowych kopert pocztowych zaadresowanych całkowicie automatycznie. Najpierw stworzymy sobie plik z danymi naszych pracowników. Skorzystam do tego celu z programu Microsoft Excel i tutaj zbudujemy tabelę danych potrzebnych do wypełnienia takiej koperty danymi. Co potrzebujemy do zaadresowania koperty? Imię pracownika, nazwisko, adres, kod pocztowy i miasto. Rozszerzmy sobie te kolumny, żeby było czytelniej. I wypełnijmy sobie dane trzech przykładowych pracowników.
Tak przygotowany plik zapisujemy sobie. Dobrze. Ten plik możemy sobie zamknąć, bo jest nam teraz niepotrzebny. Przechodzimy do zakładki Korespondencja i wybieramy Rozpocznij korespondencję seryjną. Wybieramy sobie taki gotowy szablon koperty i tutaj możemy sobie skonfigurować, jak taka koperta ma wyglądać. Możemy wybrać jej rozmiar, mamy kilka domyślnych i skonfigurować jakieś tam wyśrodkowania tekstów, opcje drukowania. No ja na potrzebę odcinka skorzystam z takiego domyślnego szablonu. Teraz musimy zasilić naszą korespondencję seryjną danymi adresatów. I tutaj mamy kilka opcji. Możemy sobie zbudować taką listę bezpośrednio w Wordzie. Możemy sobie, jeżeli korzystamy z programu Outlook, możemy skorzystać z gotowej listy adresatów, która tam się znajduje. Ale ja preferuję używanie zewnętrznego pliku z listą, ponieważ mogę tego pliku używać później do innych celów, nie muszę budować takiej listy pracowników po kilka razy, więc ja skorzystam sobie z istniejącej listy. Znajdźmy sobie nasz plik, klikam OK. Tutaj jakieś tam mamy podstawowe informacje. I teraz możemy sobie podejrzeć, jak dane z tego pliku się zaciągnęły. I widzimy tutaj, że pierwszy wiersz, w którym wpisywałem nazwy pól, został automatycznie zaciągnięty i skonfigurowany. Mamy tutaj listę pracowników, możemy sobie wybrać, z których chcemy korzystać, z których nie chcemy korzystać. Więc ja tutaj na razie nic nie będę zmieniał. Przejdziemy teraz do tworzenia takiej koperty. W lewym górnym rogu mamy dane nadawcy i tutaj, jeżeli chodzi o dane nadawcy, to one są stałe w przypadku naszego listu, bo zawsze wysyłam, załóżmy ja, taki list. No i załóżmy, nazwę się Edward Nowakowski. Edward Nowakowski, ulica Prosta 3, Dorzucę sobie tutaj jeszcze jakieś logo naszego kanału. Weźmy sobie jakiś obraz, pulpit. Weźmy sobie logo. Wklejmy sobie je tutaj. I teraz wracamy do korespondencji i przejdziemy sobie do bloku adresata. Tutaj dzięki temu, że budujemy tak jakby korespondencję seryjną dla koperty, mamy taki gotowiec. Wklikamy sobie tutaj blok adresu i tutaj możemy wybrać jakiś tam domyślny układ danych takiego pracownika, które będą domyślnie wstawione na kopertę. Możemy sobie podejrzeć, jak to będzie wyglądało dla kolejnych danych pracownika. Ja sobie skorzystam z tego pierwszego. Jeżeli byśmy tutaj na przykład nie mogli znaleźć adresu, bo coś na przykład źle byśmy nazwali kolumnę w Excelu i tak jakby system automatycznie nam by nie rozpoznał, który to jest adres, to tutaj jeszcze mamy taką opcję dostosuj pola i tutaj możemy wskazać jakieś niestandardowe nazwy pól, które chcemy traktować na przykład jako adres. No tutaj akurat daliśmy takie standardowe nazwy, więc program sobie poradził sam, więc nie musimy tutaj nic zmieniać. Dobrze, wybierzemy OK. I tutaj pojawił nam się taki odnośnik, że mamy do czynienia z blokiem adresowym. I w tym momencie tak naprawdę mamy już gotową, zaadresowaną w pełni kopertę. W jaki sposób możemy zobaczyć tak naprawdę, jak tutaj się podstawiają dane? Możemy sobie kliknąć podgląd wyników i przechodzić pomiędzy rekordami, więc będziemy widzieli, jak poszczególne koperty będą wyglądały w zależności od tego, na jakim pracowniku jesteśmy. Ja sobie to na razie tutaj wyłączę i żeby skorzystać z tych kopert, które tworzymy, możemy wybrać opcję zakończ i scal. I tutaj możemy wydrukować te dokumenty automatycznie, więc one zostaną scalone i wysłane do drukarki, może być wydrukowany komplet. Jeżeli korzystamy z Outlooka, możemy sobie wysłać te wiadomości od razu w formie maila do listy pracowników. Jeżeli na przykład dodamy do tej listy w Excelu też adres mailowy, to można automatycznie to zaciągnąć i wysłać dalej. Ja sobie skorzystam z opcji edytowania poszczególnych dokumentów. To otworzy nam w nowej karcie Worda i możemy zdecydować tak jakby, które rekordy chcemy. No ja chcę wyeksportować wszystkie i otworzył nam się nowy plik Worda ze scalonymi wszystkimi stronami. Czyli tak jakby dla każdego pracownika powstała strona oddzielna, identyczna, zmienia się tylko ten blok adresowy. Jest gotowa, można ją drukować, można jeszcze nanieść zmiany, jeżeli byśmy jakieś chcieli nanieść.
Na razie nie będę tego zapisał, bo to jest do niczego niepotrzebne. Nie musimy korzystać z gotowego bloku adresowego. Możemy sobie zbudować taki blok adresowy ręcznie, bo nie zawsze wszystkie te domyślne rozwiązania są dla nas wystarczające. I buduje się to ręcznie tak naprawdę w bardzo prosty sposób. Możemy sobie tutaj przejść do bloku adresowego i wstawiać poszczególne pola korespondencji seryjnej. I tutaj mamy pola rozbite na te kolumny, które w pliku z danymi pracowników mieliśmy wpisane, więc adresujemy sobie kopertę. Najpierw wprowadzamy imię, później spacja, nazwisko, nowy wiersz, adres, nowy wiersz, kod pocztowy, spacja, miasto. I podejrzymy sobie to, jak to będzie wyglądało po scaleniu. Widzicie, efekt osiągnęliśmy dokładnie taki sam. Jeżeli chcielibyście sobie stworzyć na przykład list do pracowników, o którym mówiłem we wstępie, no to budujecie tak naprawdę zwykły dokument Worda, tylko wzbogacacie go o takie generyczne parametry z korespondencji seryjnej i możecie wprowadzać dowolne parametry. To wszystko zależy od tego, co sobie w tym pliku z danymi pracowników umieścicie. Takie kolumny możecie tak naprawdę robić. Możecie sobie dawać numery konta do tego pliku w Excelu, co tylko chcecie. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, cześć.